Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się,
Obecność silników z turbodoładowaniem w samochodach zapewnia pierwszy zauważalny wzrost mocy w porównaniu z podobnymi modelami wyposażonymi w silniki atmosferyczne. Takie jednostki uzupełniają urządzenia zarówno benzynowe, jak i wysokoprężne. O turbinie. Turbodoładowanie występuje w dwóch rodzajach, nisko i wysokociśnieniowym. Pierwszy typ turbiny służy do lepszego mieszania paliwa poprzez tworzenie turbulentnych przepływów powietrza w silnikach. Wysokociśnieniowy silnik z turbodoładowaniem jest jednak uważany za najbardziej wydajny w porównaniu z silnikami atmosferycznymi o tej samej pojemności. Takie jednostki rozwijają około jeden przecinek pięć razy większą moc. Niektórzy producenci i właściciele instalują w samochodach dwa turbiny jednocześnie, dzięki czemu powstają silniki o małej pojemności, zdolne do konkurowania z elektrowniami o znacznie większej pojemności. Ocena niezawodności silników turboodrzutowych jest niższa, ponieważ mają one dość złożoną konstrukcję. W szczególności ich konstrukcja jest uzupełniona o następujące elementy: zawór zaprojektowany w celu wyeliminowania nadciśnienia, które może uszkodzić silnik, chłodnica międzystopniowa. Urządzenie służy do chłodzenia powietrza, które jest podgrzewane, gdy obroty turbiny osiągną wysoki poziom. O zasadach działania turbosprężarki. Jak działa turbina? Dlaczego nie można od razu wyciszyć silnika, uzupełnionego o taką jednostkę? Odpowiedzi na te pytania są ważne, ponieważ znając je, łatwiej jest zaobserwować specyfikę działania silnika z turbodoładowaniem. Schematycznie, urządzenie turbinowe zawiera następujące elementy: sprężarka, a następnie pierścień sprężarki, który jest odpowiedzialny za sprężanie powietrza, filtr powietrza, płyta tylna sprężarki, łożysko kulkowe zamontowane na wale, punkt zasilania i spustu oleju, skos turbiny, koło turbiny, które przekształca energię spalin w energię obrotową wału. Ważne, filtr powietrza jest głównym źródłem problemów z silnikiem turbodoładowanym. Zaleca się regularną wymianę tego elementu. Zasada działania turbosprężarki jest następująca. Powietrze przechodzące przez filtr powietrza trafia do wlotu urządzenia. Masa powietrza jest sprężana. Jednocześnie zwiększa się zawartość tlenu. Na tym etapie powietrze jest podgrzewane i zmniejsza się jego gęstość. Opuszczając turbosprężarkę, Masy powietrza trafiają do chłodnicy międzystopniowej, gdzie są chłodzone. Ostatni element konstrukcji zapobiega również możliwości detonacji mieszanki paliwowej w silniku. Na ostatnim etapie sprężone powietrze poprzez przepustnicę przedostaje się przez kolektor dolotowy do cylindrów silnika. Jak widać, zasada działania takiego silnika wygląda dość prosto. W silniku turbo część spalin, powstałych w wyniku spalania mieszanki paliwowej w cylindrach, trafia z powrotem do kolektora wydechowego turbiny. Ten przepływ powietrza rozpoczyna ruch wału, na którego drugim końcu znajduje się sprężarka. W rezultacie sprężarka ponownie zaczyna sprężać powietrze. Dlaczego silnik z turbodoładowaniem ma większą moc w porównaniu z silnikiem atmosferycznym? Gdy sprężone powietrze dostaje się do cylindra, zawartość tlenu w cylindrze wzrasta, podczas gdy parametry cylindra pozostają takie same. W związku z tym podczas jednego suwu spalana jest większa ilość mieszanki paliwowej niż w silniku atmosferycznym o podobnej pojemności skokowej. Zasady działania. Przed zainstalowaniem turbiny w silniku należy zapoznać się z warunkami użytkowania takich jednostek. Przestrzegając ich, można zwiększyć żywotność silników. Prawidłowa eksploatacja silników z turbodoładowaniem wymaga przestrzegania poniższych zaleceń. Regularnie sprawdzać poziom oleju. Istnieje wiele wskazówek dotyczących prawidłowej eksploatacji silników turboodrzutowych. Jednak najważniejszym warunkiem jest regularne sprawdzanie poziomu oleju. Brak smarowania prowadzi do szybkiego zużycia łożysk turbiny, a turbina wkrótce przestaje działać. Ponadto, szybkie zużycie oleju wskazuje na problem w silniku. Pompa oleju lub inna część mogła ulec awarii. Nie przytrzymuj długo pedału przyspieszenia podczas rozruchu. Silniki z turbodoładowaniem osiągają maksymalne ciśnienie przy niskich prędkościach. Dlatego nie należy wciskać pedału przyspieszenia przez długi czas. W przeciwnym razie turbina będzie pracować na biegu jałowym, co skróci jej żywotność. Używaj wyłącznie oleju wysokiej jakości. Słaba jakość oleju jest drugą najczęstszą przyczyną szybkiego zużycia turbiny. Nie ma znaczenia, czy jest ona zamontowana w silniku benzynowym czy wysokoprężnym. Co więcej, takie smarowanie negatywnie wpływa na stan silnika. Konieczne jest wlewanie wyłącznie oleju zalecanego przez producenta danej jednostki napędowej. Ważne jest również, aby pamiętać, że rodzaj smaru stosowanego w silnikach z turbodoładowaniem różni się od płynu stosowanego w jednostkach atmosferycznych. Wynika to z faktu, że ten pierwszy wytwarza większy poziom ciśnienia, co zwiększa wymagania dotyczące jakości oleju. Okoliczność tę należy wziąć pod uwagę przy wymuszaniu pracy silnika atmosferycznego. Inną ważną osobliwością pracy silników z turbodoładowaniem jest następująca kwestia. Nie wolno mieszać różnych gatunków oleju. Nie zaleca się stosowania oleju innej marki, nawet jeśli ma on podobne właściwości. Sprawdzenie stanu silnika po naprawie jest obowiązkowe. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na obecność oleju i jego skład. Płyn powinien być przezroczysty. Następnie należy sprawdzić działanie wału korbowego, gdy silnik jest wyłączony. Na koniec uruchom silnik i pozostaw go na biegu jałowym przez pięć do dziesięciu minut, uważnie nasłuchując nietypowych dźwięków, obcych odgłosów itp. Używaj tylko wysokiej jakości oleju napędowego, aby silnik wysokoprężny wyposażony w turbinę zachował swoje pierwotne właściwości. Konieczne jest kupowanie wyłącznie paliwa wysokiej jakości. Paliwo niskiej jakości zawiera wiele zanieczyszczeń, które szybko zatykają układ paliwowy. W rezultacie poziom mocy rozwijanej przez silnik spada. Aby wyrównać jej spadek, turbina zaczyna pracować na granicy swoich możliwości, co powoduje szybkie zużycie jednostki. Podczas mrozów silnik musi pracować na biegu jałowym, w niskich temperaturach olej staje się bardziej lepki. Dlatego zaleca się uruchamianie silnika turbo i utrzymywanie go na biegu jałowym, aby umożliwić cyrkulację smaru wewnątrz jednostki. Ponadto nie zaleca się natychmiastowego zatrzymywania silników turboodrzutowych na zimno. Powinny one również pracować na biegu jałowym przez pewien czas przed wyłączeniem. Zalecenie to wynika z faktu, że przy wysokich obrotach temperatura w jednostkach napędowych wzrasta do maksymalnych wartości. Dlatego nagłe wyłączenie silnika może spowodować spadek temperatury, co skraca żywotność układu i turbiny. Regularnie doprowadzaj silnik do wysokich obrotów. Turbina musi być regularnie uruchamiana. W przeciwnym razie wkrótce ulegnie awarii. Zaleca się uruchamianie silnika na wysokich obrotach co najmniej raz w tygodniu. Układ doładowania w wyniku swojego działania ulega samooczyszczeniu. Najbardziej udanym wariantem pracy silnika turbo jest regularna jazda ze średnimi prędkościami. Zalety i wady. Niezawodny silnik z turbodoładowaniem to zasługa jego właściciela. Tylko przestrzeganie warunków eksploatacji zapewni komfortową i długą jazdę samochodem. Podsumowując wszystko, co zostało podane powyżej, nie sposób nie rozważyć zalet i wad turbodoładowanych układów napędowych. Plusy minusy: wysoka moc silnika, konieczność rozgrzania, mała objętość przy dużej mocy, kosztowna konserwacja i wysoka cena, niskie zużycie paliwa, wysokie nagrzewanie, obecność turbosprężarek.